Księga Ezechiela, rozdział 33, część pierwsza.
I doszło mnie słowo Pana tej treści. Synu człowieczy, przemów do swoich rodaków i powiedz im: gdy sprowadzam na jakiś kraj miecz, a lud tego kraju wybiera jednego męża spośród siebie i ustanawia go swoim stróżem, a ten, widząc, że miecz spada na kraj, zatrąbi na rogu i ostrzeże lud, i ktoś usłyszy wyraźnie głos trąby, lecz nie przyjmie przestrogi, i miecz spada i porywa go, to krew spada na jego własną głowę.
Bóg poprzez Ezechiela chciał nauczyć czegoś swój naród. Zaczął od analogii z sytuacją zagrożenia wojennego. Wtedy zwykle społeczność wyłania jednego człowieka, który odpowiada za bezpieczeństwo, który ma ostrzegać. Jeżeli ktoś nie posłucha ostrzeżeń tego człowieka, to ginie i sam jest sobie winien.
Głos trąby usłyszał, ale nie przyjął przestrogi, dlatego jego krew spadnie na niego samego, lecz ten, który przestrzega, uratuje swoją duszę. Jeżeli natomiast stróż widzi, że miecz spada, a nie zatrąbi na rogu i lud nie zostaje ostrzeżony, to gdy miecz spada i porywa kogoś z nich, ten ginie z powodu swojej winy, lecz jego krwi zażądam od stróża.
Ten stróż jest odpowiedzialny za to, żeby dobrze pełnić swoją służbę. Ma ostrzegać, jeżeli widzi niebezpieczeństwo. Jeżeli tego nie robi, to godzien jest śmierci.
Ciebie więc, synu człowieczy, ustanowiłem stróżem domu izraelskiego. Gdy usłyszysz słowo z moich ust, przestrzeżesz ich w moim imieniu.
Taką właśnie rolę Bóg wyznaczył Ezechielowi. Ma być takim stróżem jak ten z tej analogii. Nie ma przestrzegać przed wojną, choć w pewnym sensie wojna jest konsekwencją tego, przed czym ma przestrzegać. Ma przestrzegać przed gniewem Boga wywołanym przez grzech jego narodu.
Gdy mówię do bezbożnego: bezbożniku, na pewno umrzesz, a ty nic nie powiesz, aby odwieść bezbożnego od jego postępowania, wtedy ten bezbożny umrze z powodu swojej winy, lecz jego krwi zażądam od ciebie.
Lecz gdy ostrzeżesz bezbożnego, aby się odwrócił od swojego postępowania, a on się nie odwróci od swojego postępowania, to umrze z powodu swojej winy, lecz ty uratujesz swoją duszę.
Ezechiel ma przestrzegać przed konsekwencjami bezbożności. Nie ma znaczenia, czy ludzie go będą słuchać, czy nie. On ma mówić, jeśli by nie mówił, to grozi mu według tego, co Bóg powiedział, śmierć.
A ty, synu człowieczy, mów do domu izraelskiego. Tak mówiliście. Zaiste ciążą na nas nasze występki i nasze grzechy i z powodu nich giniemy. Jakże mamy żyć?
Teraz daje Bóg Ezechielowi przesłanie, które ma przekazać rodakom, którzy zdają sobie sprawę, że wywołali gniew Boga swoimi grzechami i zasługują na śmierć i wielu już ginie właśnie z tego powodu.
Powiedz im, jakom żyw, mówi Wszechmocny Pan, nie mam upodobania w śmierci bezbożnego, a raczej by się bezbożny odwrócił od swojej drogi, a żył. Zawróćcie, zawróćcie ze swoich złych dróg. Dlaczego macie umrzeć, domu izraelski?
Bóg obiecuje, że ten, kto się nawróci, nie umrze. Tutaj jest mowa tylko o tej śmierci fizycznej, która już niedługo ma być powszechna z powodu babilońskiego najazdu.
A ty, synu człowieczy, mów do swoich rodaków. Sprawiedliwość nie uratuje sprawiedliwego, gdy popełnia występek, a bezbożność nie doprowadzi bezbożnego do upadku, gdy się odwróci od swojej bezbożności. Lecz i sprawiedliwy nie może żyć, gdy grzeszy.
No, taka sytuacja, że jest ktoś tak sprawiedliwy, że nigdy nie zgrzeszył, jest tylko teoretyczna. Ważne jest, że dla tych, którzy grzeszą, ale chcą się odwrócić od swojego grzechu, jest nadzieja.
Gdy mówię do sprawiedliwego, na pewno będziesz żył, a on, polegając na swojej sprawiedliwości, popełni występek, wtedy nie będzie się pamiętało wszystkich jego sprawiedliwych uczynków, lecz umrze z powodu występku, który popełnił. Lecz gdy mówię do bezbożnego, na pewno umrzesz, a on odwróci się od swojego grzechu, będzie wypełniał prawo i sprawiedliwość, będzie oddawał zastaw, zwracał to, co zagrabił, postępował zgodnie z zasadami życia, nie popełniając występku, na pewno będzie żył, nie umrze.
Bóg chce, żeby Jego naród postępował zgodnie z tym, co przekazał Mojżeszowi. To jest wezwanie do wypełniania tego, co Żydzi mogli przeczytać u Mojżesza. Jeżeli tak będą postępować, to Bóg uratuje ich od śmierci podczas najazdu.
Nie będzie się pamiętało żadnych jego grzechów, które popełnił. Będzie wypełniał prawo i sprawiedliwość, na pewno będzie żył. Lecz twoi rodacy mówią: postępowanie Pana nie jest słuszne. Tymczasem właśnie ich postępowanie nie jest słuszne.
Bóg obiecał temu, kto się nawróci, życie. Ezechiel to przekazał, ale naród odrzucił to przesłanie. Uznał, że Bóg jest niesprawiedliwy.
Jeżeli sprawiedliwy odwróci się od swojej sprawiedliwości i popełni występek, umrze z powodu niego. A jeżeli bezbożny odwróci się od swojej bezbożności i będzie wypełniał prawo i sprawiedliwość, dzięki nim będzie żył. A wy mówicie: postępowanie Pana nie jest słuszne. Każdego z was będę sądził według jego postępowania, domu izraelski.
Jeszcze raz Ezechiel powtarza, że każdy, kto trwa w grzechu, już niedługo zginie. Przeżyją tylko ci, którzy będą naprawdę chcieli się odwrócić od grzechu. Ludzie to słyszą, ale nie podoba im się, odrzucają to. A Ezechiel zapowiada w imieniu Boga, że jednak stanie się tak, jak Bóg postanowił. Bóg nie będzie się przejmował tym, że ludzie uważają, że nie ma racji.
Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się.
Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się.